Zapraszam Cię serdecznie na kurs Dobre praktyki marketingu B2B. To jest praktyczne szkolenie stworzone specjalnie z myślą o osobach rozpoczynających swoją przygodę z marketingiem B2B, a także o tych, którzy chcieliby uporządkować i poszerzyć swoją wiedzę w tym obszarze. Podczas tego intensywnego, jednodniowego kursu online poznasz najważniejsze zasady skutecznego marketingu skierowanego do firm. Dowiesz się też, jak marketing B2B różni się od marketingu konsumenckiego, czyli B2C, jakie są specyficzne potrzeby klientów biznesowych oraz jak te potrzeby wpływają na planowanie naszych działań marketingowych. Kurs pozwoli Ci zrozumieć specyfikę marketingu cyfrowego w B2B, w tym podstawy e-mail marketingu, content marketingu, automatyzacji oraz organizacji webinarów i wydarzeń online. Przedstawię Ci także praktyczne przykłady użycia narzędzi sztucznej inteligencji, które możesz szybko wdrożyć w swoich działaniach marketingowych. Omówimy również, czym jest social selling, jakie kompetencje są potrzebne do jego skutecznego wdrożenia oraz jak unikać błędów typowych dla początkujących marketerów. Dowiesz się również, jak skutecznie budować i utrzymywać swoją widoczność w internecie poprzez tworzenie stron www, landing pages, które efektywnie przyciągają potencjalnych klientów. Nauczysz się także, jak planować i wykorzystywać treści marketingowe, stosując metody recyklingu treści, dzięki czemu skuteczniej dotrzesz do nowych klientów przy niższych kosztach. Kurs obejmuje 8 godzin interaktywnych zajęć na żywo online, podczas których możesz na bieżąco zadawać pytania oraz wymieniać się doświadczeniami z innymi uczestnikami. Dodatkowo po zakończeniu kursu otrzymasz dostęp do 6 godzin nagrań szkoleń wideo, które pomogą Ci utrwalić zdobytą wiedzę. Przygotowałem także zestaw praktycznych szablonów, które możesz wykorzystać natychmiast po szkoleniu, aby jak najszybciej wdrożyć nowe umiejętności w codziennej pracy. Na koniec kursu każdy uczestnik otrzyma oczywiście certyfikat potwierdzający zdobycie nowych kompetencji marketingowych. Jeżeli zależy Ci na zdobyciu solidnej, praktycznej wiedzy o marketingu B2B, która pomaga efektywnie wspierać sprzedaż, serdecznie zapraszam do udziału w tym kursie.